My po prostu żądamy...
Mogę się już odnieść do pani?
Nie, chcę tylko jeszcze powiedzieć jeszcze, że my tylko żądamy po prostu swoich praw, żeby nam było wszystko jasno mówione, dlatego ta petycja wpłynęła i nikt w petycji państwa ani nie oskarżył, ani nie opluł. Dziękuję.
Nie ma żadnych papierów w gminie złożonych przez inwestora, a w związku z powyższym nie mam ja obowiązku się tłumaczyć, bo nie ma z czego. Nie ma żadnego wniosku, podkreślam jeszcze, przed, przez przedsiębiorcę złożonego.
A to na czyj wniosek był przekwalifikowane?
Chwileczkę, chwileczkę. Proszę.
Na czyj wniosek było przekwalifikowanie gruntu?
Pod inwestycje.
Uchwała dlaczego była zmieniona?
Tak.
Kto złożył wniosek?
I kiedy?
Generalnie wniosek, który my zaraz możemy wyjaśnić, wniosek o to, żeby były tereny inwestycyjne, to ja występowałem z, do Rady, dlatego że my jesteśmy ukleszczeni, ma Pani tą mapkę, co, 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 co ochroną środowiska, cała zachodnia strona Borki od Sulęczyna, Gowidliński obszar krajobrazu chronionego.
Nie wiedział.
Z drugiej strony mamy też i mamy tu biały pas, w którym możemy się poruszać, gdzie ewentualnie mogą być tereny inwestycyjne. I wskazano na to wtedy, że tylko w Węsiorach już jest żwirownia, już jest yy, fotowoltaika, w związku z powyższym dobrze, zrobimy ten obszar jako inwestycyjny.
A czy są inne grunty, gdzie może powstać taka inwestycja w gminie?
I nie mamy. Po prostu niestety, niestety Rada to rozpatrywała, nie mamy.
W gminie całej Sulęczyno nie ma, tak?
I, i stąd jesteśmy uziemnieni. Mocno uziemnieni.
A to gmina nie ma swoich gruntów na przykład, żeby dysponować swoimi gruntami, a nie prywatnymi?
Proszę? Gmina nie ma nic.
W ogóle? Nic?
Skrawki tu i tam, gdzie są naprawdę nieprzydatne. To są, to są, to są rowy, to są ukosy, to są które, takie cząstki ziemi, której nikt nie chce po prostu.
Na terenie całej gminy?
Ale nie mamy takich, takich połaci ziemi, gmina nie ma.
Czyli na terenie całej... Ale na całej gminie Sulęczyno nie ma innych e, gruntów pod takie inwestycje, tak?
Wszędzie są ochrony środowiska. Wszędzie. Jesteśmy zablokowani. Albo to miejsce, albo wcale. Niestety. I jadąc drogą od was do Węsior, z lewej strony, gdzie już budynki są, to zostało to, że to ma pod budownictwo być, a po prawej stronie w głąb, gdzie jest właśnie wyrobisko po żwirowni, bo już tak mogę powiedzieć, wyrobisko po żwirowni państwa Wrońskich, bo już zdaje się, że masz, ja jeszcze tam osobiście nie byłem, ale maszyny prawdopodobnie wszystkie zniknęły, nie ma, porzucili to i uciekli i, i, i jest ta jeszcze fotowoltaika duża. I to między tą fotowoltaiką a lasem, tam by ta firma miała powstać. Ale podkreślam, prawdopodobnie już Ja nie rozmawiałem od tego spotkania, co mówiliście tu.
Rozmawiał pan, rozmawiał pan na gminie, więc proszę nie wprowadzać w błąd.
No jeszcze mówię, mówię, dobrze, jeszcze w gminie, ale nie, nie rozmawiałem z nim bezpośrednio.
Ale był przedstawiciel.
Tylko tyle, co on, widzieliśmy się, ale ja już nie dyskutowałem. Naprawdę nie rozmawiałem w tym sensie, czy oni są, będą budowali, czy nie będą. Oni jeszcze tutaj nie wiedzieli. I ja taką wiedzę mam, w którym dokładnie miejscu na tych dziesięciu hektarach. Ja mam wiedzę, dziesięć hektarów im wystarczy. Oni mówili, oni mówili tutaj, zapewniali i w gminie, że chcą dokupić jeszcze sześć, może, może więcej ziemi i strefę, strefę buforową, zrobić las między tymi budynkami, a żeby od was z Węsior tej, tej, tych, tej fabryki nie było widać.
Ale co pan współwłaściciel powiedział? Minimum dwa dzisiaj powiedziano.
Tak było powiedziane.
Panie wójcie, nie las, tylko powie...
Ja o tym nie będę, kochani, dyskutował. Jeśli, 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 jeśli oni wrócą i będą chcieli budować, to my możemy podjąć tą rozmowę, bo to dzisiaj my rozmawiamy o wietrze.
Ale to proszę wprowadzać w błąd.
Ja nie wiem.
Czyli w tym momencie się ludzie, bo wiadomo, że każdy jest za rozwojem gminy, tak? Nie ma chyba takiej osoby, która by nie była za rozwojem gminy Sulęcin.
Są tacy, są tacy.
Ale proszę, panie wójcie, nie przeszkadza mi pan, tak? Czyli w momencie takim, kiedy ludzie zagłosują i za chwilę przyjdzie do nas inwestor, to gmina powie, ale czego wy chcecie? Przecież zagłosowaliście na tak. I taka będzie odpowiedź państwa.
A nie ten gminą rządzi, tylko przeciwko wojnie.
Ale drodzy Państwo, wszyscy, ale drodzy Państwo, każda uchwała, która jest procedowana na Radzie Gminy, przecież wszyscy macie Państwo dostęp na, oś, na siedem tyg-, na siedem dni, na tydzień przed.
To pytanie źle, to pytanie źle jest sformułowane.
Wszystkie projekty uchwał są dostępne w Biuletynie Informacji Publicznej, w Urzędzie Gminy.
A czemu państwo w maju nie powiedzieliście, że zmiany?
Możecie Państwo przyjść na sesję, możecie Państwo oglądać sesję, która jest transmitowana na żywo, a potem możecie Państwo się nie zgodzić i zaskarżać to, co mówią radni.
Ale proszę Państwa, jeżeli byście byli bardziej transparentni o wszelkich uchwałach, o wszelkich spotkaniach, to wydaje mi się, że jednak mieszkańcy by jakoś, że tak powiem...
Ale, ja, ale proszę powiedzieć, o jak, jaką uchwałę myśmy, co byśmy, co myśmy schowali?
Nam chodzi o kwestię, że w maju było zebranie wiejskie.
O waszą transparentność, że wszystko robicie za plecami mieszkańców.
Na, zebra...
Co
Na zebraniu...
Ale co zrobiliśmy za plecami?
robimy za plecami?
Chociażby uchwały każecie czytać bilety.
Co zrobiliśmy za plecami?
Ale czy któryś z radnych obecnych
No co?
Każecie czytać, nie każdy ma dostęp do internetu ani czas jeżdżenia do gminy.
tutaj, ale, ale dlaczego pani uważa, że radni, że myśmy radni wprowadzili w błąd? To pani sugeruje?
Ja, ja nic takiego nie powiedziałam, ja nic nie sugeruję, tylko po prostu
Ja, pani sędziowa.
Szanowni Państwo, jeszcze raz ja powiem, jeszcze raz powiem.
zadałam pytanie o transparentność.
Zmieniała się uchwała, y, ustawa zmieniła się we wrześniu. Więc y, w sierpniu podjęliśmy szybko tę uchwałę, wyznaczyliśmy studium, studium, wyznaczyliśmy studium.
Szybko, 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 żeby nikt nie wiedział.
Nie,
Ja to wiem.
Ale proszę pani, proszę nie formułować takiego zarzutu, ponieważ wszystko było dostępne na stronie.
Bo te tereny były, te tereny były inwestycyjne. Jeżeli pani nie roz-, jeżeli pani nie rozumie, co znaczy tereny
Ja nawet nie wiedziałam
Bardzo panią proszę. Ale ja nie
inwestycyjne, no to trudno coś mówić.
o tym, że to jest tylko na stronie.
odpowiadamy za to, czy pani czyta, czy nie. Mieszkańcy mają prawo się zaznajomić, drodzy państwo, my tam codziennie udostępujemy bardzo dużo, ale informujemy,
A wy jako urząd gminy musicie poinformować mieszkańców.
Szanowni Państwo,
szanowna pani.
Nie.
niepodjęcie, niepodjęcie w, w sierpniu tej uchw-, uchwały zblokowałoby gminę na dwa lata jakichkolwiek inwestycjach.
Proszę wejść na
Na dwa lata jesteśmy zblokowani, tak? Musimy i teraz przez te dwa lata musimy jak najwięcej e, planów stworzyć i jeszcze za te plany zapłacić, żeby po prostu umożliwić rozwój gminy. Ja nie mówię tutaj o, o że tak powiem, o e, teraz o inwestycji, nawet, ale chociażby budownictwo mieszkaniowe, bo my nie mamy terenów wyznaczonych, tak? My nie mamy, ludzie, ludzie też, szanowni Państwo, wiecie o tym też, chcąc budować, różne przychodzicie po e, zaświadczenia o budowie i tak dalej i zaczynają się kombinacje. Jeżeli wyznaczymy tereny pod infrastrukturę mieszkaniową, no to macie gotowe działki, gotowy dokument, wiecie, że tam się buduje. A tak kombinujecie, e, zaczyna się kombinowanie. Dobrze, bo na tysiącu metrów nie, nie, nie wolno, to na trzech tysięcy, później się dzieli działki, jest bałagan. Jest jeden wielki bałagan. I w końcu chcemy usystematyzować. Tak się w innych gminach to dzieje. I wszystkie gminy podejmują te uchwały. Już niektóre zostały zblokowane gminy, tak? Niektóre zrobiły to wcześniej i chwała im za to. Mają wyznaczone tereny, elegancko, przychodzą inwestorzy, można stawiać budownictwo jednorodzinne, no i na tym to polega. Bo tu ja rozumiem Państwa doskonale, bo to nawet ciężko radnym wytłumaczyć. Studium, a później plany. Plan szczegółowy. Plan szczegółowy, jeszcze raz podkreślam, określa dokładnie, co konkretnie tam ma powstać. Plan szczegółowy, studium podjęliśmy i żeby szybko to ruszyło do przodu, tak? Żeby te tereny ujawnić, tak? I teraz będą, kolejnym krokiem będą plany. No i chcemy te plany zrobić, żeby po prostu nie było, czy to w miejscowości Węsiory, czy w Śliwce, czy w każdym sołectwie może się tak zdarzyć, że taka sytuacja będzie, więc Rada Gminy idzie już do przodu, myśląc o tym rozwoju, tak? I, i, to, i to działalność gospodarcza, i to mieszkalnictwo, i to turystyka tak samo. Wszystko to, co przyniosłoby rozwój naszej gminy.